Panie trenerze, dzisiaj Mistrzostwa Polski Kobiet, bardzo bliska panu dyscyplina. Jakby pan podsumował ten turniej?
No jestem przede wszystkim zadowolony z frekwencji. W tym roku wystartowało 72 zawodniczki. Myślę, że w ciągu ostatnich lat jest to największa liczba startujących. Nie zabrakło, oprócz obecnej mistrzyni Europy, która jest w okresie rekonwalescencji po kontuzji, żadnej z czołowych zawodniczek. No tak jak sądzę, że poziom, biorąc pod uwagę to, czym obecnie dysponujemy, poziom walk finałowych był, sądzę, że wysoki, było kilka bardzo emocjonujących walk. Myślę, że wielkich niespodzianek nie było. Uważam, że zawodniczki na dzień dzisiejszy są w dobrej dyspozycji.
Ma pan taką walkę z zawodów?
Tak, było kilka takich emocjonujących walk. Myślę, że walka w wadze ciężkiej była ciekawa. Myślę, że walka w kategorii 55 kg była bardzo ciekawa. No i bardzo interesująca walka w kategorii 67 kg. Wszystkie te walki, które się kończyły, które były trzyrundowe, były na pewno bardzo ciekawe, interesujące i myślę, że zadowoliły publiczność.
No właśnie, ta walka 67 kg między Gałązką a Osocką, jakby pan ją ocenił tak pod względem analitycznym?
No cóż, Osocka jest jedną z najzdolniejszych zawodniczek młodego pokolenia. Kilka lat starsza Angelika Gałązka, która bardzo solidnie trenuje. No i widzę, że osiągnęła w tym roku naprawdę wysoki poziom. Sądziłem, że będzie to łatwiejsza walka dla Darii. Rzeczywiście była to, sądzę, że Angelika w tej walce właściwie dała się wszystko i postawiła bardzo wysoko poprzeczkę Darii. Sądzę jedną rzecz, że nie jest sztuką wygrywać walkę, jeżeli rzeczywiście dobrze idzie i jeżeli jest się w dobrej dyspozycji, ale czasami wygrać walkę, będąc w słabszej dyspozycji, świadczy to po prostu o wysokim poziomie sportowym, o po prostu pewnej klasie, którą się prezentuje. Także myślę, że tutaj Daria pomimo problemów, no, wygrała tą walkę w końcówce rzeczywiście takim bardzo efektownym elementem, położyła przeciwniczkę na plecy.